Cześć, witam Was dzisiaj po raz kolejny na naszym kanale. Dzisiaj robię sobie kiszoną kapustkę na zimę. Znaczy na zimę, no powiedzmy sobie na jesień. Taki dzbanek mamy, specjalistyczny, gliniany. Yy, z kołnierzem, gdzie się wlewa wodę i zatyka się to miseczką. Wygląda to między, mniej więcej tak. Tak, nie mają do tego dojścia żadne yy, muszki i inne tego typu niepożądane stworzonka. W skład naszej kapustki kiszonej wchodzi kapusta, oczywiście, yy, kiszona, może to widzę, źle tu pociąłem. Yy, tniemy je, jak uważacie, grube cieniej, grube, ponoć się dłużej kiszą, cieńszy szybciej. Yy, oczywiście zrobimy to z marcheweczką. No i sól kłodawska. To jest podstawa, gruboziarnista. Yy, a będę robił to tak. Na dno układam kapustę, na to idzie trochę marchewki, sól kłodawska, ubijam i kolejna warstwa. I tak warstwami. Może dorzucę jeszcze trochę kminku. Wygląda to mniej więcej tak. Ładujemy kapustę. Ubijamy poprzednią warstwę. Tak średnio. Dodajemy garstkę marchewki, może ciut więcej, garstka. Oraz garść, ja daję garść soli kłodawskiej na każdą warstwę. No, jeszcze troszkę dorzucę. Tak, żeby ona była po całej całości rozprowadzona. No i słuchajcie, to jest sposób, którym ja robię. Zacząłem robić, bo tak naprawdę nie robiłem nigdy dużo takiej kapusty. Jest prosty. To, że y, będą takie duże kawałki, mi to nie przeszkadza. Tak się układa liść kapusty, no nie mam żadnej mandolinki, żeby to y, wszystko ładnie wyglądało. Y, ważne, żeby było. Mam prawie pełny y, dzban. Powiem Wam, że miałem siedem kilo kapusty. No, została mi się ćwiartka. Yy, do, no prawie, prawie się, no się powiedzmy sobie, że z sześć kilo kapusty tu weszło mi. Tak, marcheweczki, tak nie wiem, z siedemset gram, może dużo, może niedużo, nie wiem. Ma być to kapusta, nie marchewka kiszona. Yy, więc jest jak jest.
No i cóż, przygotowujcie się. Dzięki wielkie za oglądanie i dajcie suba i łapkę do góry, jeżeli Wam się podobały nasze przygotowania.